Georgi to jest typ zawodnika, który ja go oceniam jako bardzo duży potencjał, który półtora roku temu jako król strzelców Botewu trafił do Lewskiego, czyli do wcześniej, no to jest wciąż mistrz Bułgarii, Lewski Sofia. I w pierwszym sezonie strzela 11 bramek, w drugim sezonie nagle traci miejsce w składzie i strzela tylko jedną bramkę w lidze. Moim zdaniem to jest zawodnik, którego potencjał tej jesieni nie gdzieś tam został, że tak powiem, przyćmiony różnymi, różnymi czynnikami. Mam nadzieję, że Wisła, że Kraków to będzie miejsce, gdzie Georgi będzie znowu sobą, że znowu zacznie strzelać, bo potencjał, tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o zdobywanie bramek, ma bardzo duży, on to udowodnił i wierzę, że stosunkowo młody wiek tego zawodnika pozwoli na to, że on będzie coraz lepszy, że tu w Wiśle zrobi krok do przodu, że będzie zawodnikiem, który no przede wszystkim będzie skuteczny, bo ta skuteczność to jest ta rzecz, która trochę nam zawodziła ostatnio. Nie ukrywam, że rozmawialiśmy z wieloma napastnikami, natomiast no, z reguły tak jest, że trzeba mieć kilku zawodników, bo te rozmowy mogą z różnych powodów nie potoczyć się tak, jakbyśmy chcieli. Ale summa summarum, ja jestem bardzo zadowolony z tego, że Georgi zdecydował się na to wypożyczenie do Wisły. Mam nadzieję, że to jest wypożyczenie, które w grudniu przekształci się w transfer definitywny. Jestem przekonany, że gdyby Georgi nie znalazł się w tym, powiedzmy, momencie słabszym, nie mielibyśmy szans go pozyskać. Dlatego ja traktuję to jako swoistą okazję i teraz od nas zależy, czy będziemy potrafili postawić go i przygotować, żeby był w takiej dyspozycji, jakiej był powiedzmy ten rok temu, czyli zacznie strzelać, czy nam się to nie uda. Dlatego jest, gdybyśmy nie mieli tych wątpliwości, to by nie było wypożyczenia, podejrzewam, tylko byśmy od razu decydowali się na transfer definitywny. Pewne ryzyko istnieje oczywiście, jak w przypadku każdego transferu, ale tak jak mówię, myślę, że jest to swoista okazja, bo bierzemy zawodnika, który trochę jest w słabszym momencie, ale który jeszcze niedawno grał bardzo dobrze, strzelał seryjnie bramki i wciąż jest młodym zawodnikiem, czyli jest bardzo duża szansa i nadzieja na to, że on szybko do tej dyspozycji swojej wróci. No, z drugiej strony, no nie oszukujmy się, jeszcze raz powtórzę, gdyby on był co roku królem strzelców Bułgarii, to by no, chyba Wisła by nie miała szans, żeby pozyskać takiego zawodnika. Georgi jest przygotowany do sezonu, on jest po całym okresie przygotowawczym z Lewskim Sofia, także jeżeli chodzi o jego aspekt fizyczny, motoryczny przygotowania, tutaj nie ma żadnego problemu. Problem jest oczywiście, jeżeli chodzi o komunikację z zespołem, o Przyswojenie sobie tego, powiedzmy, wiślackiego stylu gry. Dlatego to, czy Georgi wyjdzie na boisko w Bełchatowie, czy nie, to nie jest kwestia, czy ja się nie będę bał na niego postawić. To jest bardziej kwestia tego, jak ten mecz z Bełchatowem będzie przebiegał. To jest takie najbardziej istotne po prostu, czy to będzie taka możliwość, żeby Georgi już zadebiutował, czy jeszcze ten tydzień poczekamy. Cóż, no, okno transferowe trwa do 1 marca i wiadomo, że idealnie jest wtedy, kiedy uda się zawodnika zakontraktować na początku, kiedy może się przygotowywać z drużyną od początku, ale czasem jest to niemożliwe i cieszę się, że Georgi do nas trafił. Nie ukrywam, że jest to zawodnik, który na naszych listach pojawiał się już od jakiegoś dłuższego czasu, powiedzmy, że gdzieś od, ja wiem, półtora roku. To jeszcze zawodnik, którego wspólnie z Jackiem Bednarzem kiedyś oglądaliśmy. Także cieszę się, że Georgi trafił do naszego klubu. Mam nadzieję, że szybko się wkomponuje, że będzie to istotne wzmocnienie i bardzo nam pomoże najpierw w walce o tytuł, o obronę tytułu mistrzowskiego, a później w walce w europejskich pucharach.
I do nas jeszcze tutaj.
It's too early to say what's going on in the team, but the guys are cool, everyone.
Yeah.
They're good characters, I think, and the coach is very ambitious. And the training was good. <laughs> I know that this is the biggest team. Everyone told me that, hey, you go in the biggest team in Poland, and I'm happy with that. The other team, Legia Warszawa, I played versus them before 20 days, I think. But I'm happy that I will play here.
Yeah.
Yeah, it was 1.5 year ago. Yeah.
And why it didn't happen?
Because I didn't want to come in Cracovia. I want to play in big teams, <laughs> like it's Wisła. It happened in the football. Big players sometimes get bad luck, but I'm working hard, and I think that it won't be a problem here.
For the game.
Yes, I'm ready. I feel good. The coach will decide who will play. The most important thing is Wisła to win the match. Yeah, it's good. It's good for everybody because when you have better players in the team, it's good for you to go better in the football. I know only Paweł.
Only Paweł.
Yes.
Tomorrow will be first goal for Wisła.
I hope so.